Now is the time.
I co by to nie było mało, to dla niej mało. I co by się nie działo mało, to dla niej mało. I co by to nie było mało, to dla niej mało.
Cześć, witajcie, tutaj Setto i zapraszam na kolejny odcinek od zera do farmera. W tym odcinku robimy sobie misję. I tutaj przed chwilą sobie zrobiłem misję. Zarobiliśmy 11 tysięcy. I tutaj jest jakaś misja jeszcze na tym polu. 4000, mało trochę. Ale byśmy jeszcze zrobili na tym polu jeszcze raz. Zrobimy jeszcze raz na tym polu misję. I zobaczymy, jak to będzie.
No i tak jak widzicie, zarobiliśmy 3634 i premia czasowa 4000, czyli chyba razem 7008. 8000 chyba. I mamy już 52 tysiące, czyli widzimy, jak to szybko idzie. Teraz byśmy sobie pojechali na jakieś inne pole może. My jesteśmy gdzie? Jesteśmy tutaj. Tutaj żeśmy już dużo misji robili. Pojedziemy sobie na pole numer 8 i widzimy się na polu numer 8. I tak jak widzicie, mamy tutaj 3200, 3300 prawie do zarobienia i mamy opryskanie. Nie wiem, co to jest, buraków chyba. Tak więc znowu będę zapierdzielał na speedzie. Dobra, jesteśmy już po tym zadaniu i chyba zapomniałem włączyć nagrywanie przy tym zadaniu, co robiłem. No to trochę jak chyba zapomniałem, tak, ale dobra, mniejsza. Tutaj pryskaliśmy sobie opryskiwaczem, którym będziemy sobie chcieli kupić. Premia czasowa 4000, nagroda 3300, czyli razem 7200, coś tak, 7300, no tak jakoś. Mamy już 59 tysięcy. Czyli teraz jeszcze zobaczymy, gdzie można jakieś ostatnie zadanie zrobić w tym odcinku. I będziemy sobie tak co parę odcinków robili takie zadania na jakimś mniejszym polu. Jest pole numer 24 tam, ale tak daleko jechać. Tam jest pole numer 7. Tak więc widzimy się zaraz. Dobra, jednak jesteśmy na polu numer 19 i mamy kosić kukurydzę. No to zaczynamy.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes Tonight, we will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London.
No, tak więc widzicie, znowu trochę sobie zarobiliśmy. Tym razem 13 tysięcy, coś koło tego, 14. No. I ogólnie mamy już 73 tysiące. Tak więc to jest bardzo dużo. Czyli w następnym odcinku będą nowe nabytki. Będzie zakupiony opryskiwacz. No i chyba tyle. Czyli dzięki za oglądanie. Cześć.